Policji w śmietniku na ulicy Bałtyckiej znaleźli dwa węże i prosił mnie o pomoc w ustaleniu przyczyny śmierci, identyfikacji gatunkowej. Poprosiłem, aby te węże zostały niezwłocznie dostarczone do mnie, no i Państwo już byli w dalszym ciągu świadkami tego, co z tymi wężami robimy, czyli na chwilę obecną zabezpieczyliśmy ich, je w chłodnym miejscu i wyślemy je do ekspertyzy urzędowej. Zlecimy urzędową sekcję zwłok ze szczególnym naciskiem na ustalenie przyczyn śmierci i na identyfikację gatunkową. Na chwilę obecną ja nie będę się wypowiadał jednoznacznie na temat gatunku tych zwierząt. Uważam, że to trzeba zostawić specjalistom. Natomiast istnieją uzasadnione przesłanki ku temu, aby stwierdzić, że mogą to być węże, które są objęte konwencją waszyngtońską CITES, a w związku z tym tego typu hodowla podlega pewnym rygorom. Po pierwsze musi być zgłoszona do starostwa powiatowego, po drugie musi być znane, ujawnione legalne źródło nabycia tych zwierząt, muszą być ustalone warunki chowu tych zwierząt, a przede wszystkim należy podkreślić w tej sytuacji, że zwłoki jakichkolwiek zwierząt, czy objętych konwencją waszyngtońską, czy nieobjętych konwencją waszyngtońską, nie powinny być traktowane w ten sposób. Mamy na terenie miasta zarejestrowany w rejestrze Powiatowego Lekarza Weterynarii punkt składnice padliny na terenie P G K. P G K jest podmiotem prowadzącym, no i tam powinny te zwierzęta się, te zwłoki zwierząt powinny się tam znaleźć.
Czy pan będzie próbował ustalić, do kogo należały te zwierzęta?
Ja myślę, że to będzie już w gestii, we właściwości policji. Ja na ich prośbę, tak jak mówiłem, będę się starał pomóc w zakresie ustalenia przyczyn zwłok i dookreślenia gatunkowości tych zwierząt.
No tak, ale ustalenie tego, czy te zwierzęta były po, w tej chwili zarejestrowane w starostwie, to już także pana zadanie, prawda?
Ustawa o ochronie przyrody w pewnej części nakłada obowiązki właśnie związane z konwencją waszyngtońską CITES na Powiatowego Lekarza Weterynarii i w tym zakresie oczywiście będę działał. Ja chciałem tylko powiedzieć, że na przestrzeni dwóch ostatnich lat nie mieliśmy żadnych zgłoszeń o nabyciu tego typu zwierząt, czy też urodzeniu się w niewoli tego typu zwierząt, więc dla mnie to jest pierwszy taki sygnał, że jak